Tak?
No, dawaj, jesteś mistrzem.
Michał Materla przed K S W pięćdziesiąt pięć, witamy serdecznie.
Dzień dobry, witam, cześć.
W takim razie na początku pierwszy kod zapłoty, jak ta waga i będziemy już normalnie rozmawiać.
Pytanie zawodnika przed y, oficjalną wagą, jak waga, to nie jest dobre pytanie, wiesz, więc przejdźmy od razu do drugiego zestawu pytań. No i jeszcze trzeba w fa- fazie robienia się, no tak jak widać, y, mocne wysuszenie, więc zostało tam jeszcze jakieś parę kilo.
Okej, w takim razie do Ilicza przechodzimy. Jesteś e, prawdopodobnie największym faworytem na karcie według bookmacherów. No nikt nie daje Iliczowi większych szans, co więcej, e, większość osób nawet przewidziała, jak ta walka będzie wyglądała, czyli podobnie jak e, z Khalidem Otem, czyli obalisz po przepuszczeniu ciosu, e, przejdziesz do krucyfiksa, albo ubijesz, albo poddasz. Tak to wygląda. Czy taki plan <laughs> też jest przewidziany?
Bardzo bym sobie tego życzył, żeby właśnie y, tak to wyglądało i, i pewność bookmacherów przeniosła się na, na, na tą walkę, nie? No nie, no wiadomo, że nie chcę tutaj yy, gdybać ani rokować, ale to jest walka i może się zdarzyć wszystko, ale jak najbardziej wychodzę po zwycięstwo, nie?
Generalnie Aleksander Ilic zaskoczył mocno, no ale dużo fanów uważa i ekspertów też, że cała jego jakby mm, sława w Polsce obudowana jest na jednym kopnięciu, no ale bardzo skutecznym kopnięciu, które było bonusem, być może będzie w ogóle e, nokautem e, jednym z najlepszych w organizacji K S W, można tak sądzić. Czy mm, bierzesz to pod uwagę, czy uważasz, że jakby w swoim doświadczeniu już nie ma mowy, aby zrobić tak głupi błąd e, i dać się złapać na takie kopnięcie?
Wiesz, no to, to jest, yy, to są szachy, nie? Sport to jest szachy. Damian dał się uśpić i po prostu dał się złapać tym kopnięciem i, i to tylko jakby pokazuje, że mimo tego, że Aleksander do końca, do, do momentu kopnięcia przegrywał praktycznie każdą minutę każdej rundy, no to był w stanie yy, zmienić taktykę czy obraz walki i wygrał tą walkę, więc trzeba być czujnym do końca. No to, to jest też tam gdzieś doświadczenie i ten hart ducha, nie?
Czy kluczem do tej walki właśnie jest, są te zapasy, które Damian zaprezentował, no bo wchodzenie w wymiany z Aleksandarem chyba nie będzie najlepszym pomysłem, też z racji na jego warunki fizyczne.
Tak? No to popsułeś mój plan. <laughs> Nie no, słuchajcie, ja jestem zawodnikiem, którego background jest jiu-jitsu, więc w teorii oczywiście każda moja walka jest zakładana, że zejdę do parteru, nie? Ale wiadomo, jak to życie pokazało i wiele scenariuszy, że, że z tym schodzeniem moim do parteru to jest różnie.
A czujesz jakąkolwiek presję związaną z tym, że jesteś faworytem, on jest underdogiem, do tego na ciebie stawiają wszyscy, no i coś tam jednak pokazać musisz, dalej wiele osób czeka na twój powrót, przede wszystkim na tron.
No, miło mi, fajnie, że mam taką grupę wsparcia i to mnie na pewno motywuje. Presji nie czuję żadnej, no, no bo mówię, jestem już tyle lat w tym sporcie, że po prostu staram się dawać, oddaję się temu sportowi na co dzień i ja tu nie, nie trenuję hobbystycznie, trenuję, podporządkowałem moje całe życie wszystkim tym występom, więc Mówię, presji żadnej nie ma. Nie?
Czy mógłbyś zdradzić, jak wyglądały kulisy tego pojedynku? No bo pierwotnie miał być Patrik Kincl i czy, czy był pomysł, żeby był również teraz?
Był pomysł faktycznie, ale zadzwonili włodarze i zmienili przeciwnika właśnie na Aleksandra.
Mhm. A czy był też pomysł po drodze, bo takie plotki chodziły o Drikusie?
Nie, nie, Dricus, jeżeli chodzi o Dricusa, to był taki pomysł w zeszłym roku przed galą grudniową, ale mówię, no to trzeba by było pytać włodarzy, nie mnie. Ja tylko wiem, że były takie faktycznie wstępne rozmowy prowadzone.
Nie jest zawodnikiem, który sobie rywali wybiera, no ale jak usłyszałeś nazwisko Aleksander Ilic, no poddaje go Czarek Kęsik, Damian przeważa cały pojedynek. Byłeś zadowolony z takiego, z takiego zawodnika na ten moment kariery?
Wiesz co, byłem zadowolony po prostu, że dostałem propozycję i kto by to nie był, że, że mogę zawalczyć. Bo już to trwa ponad chyba, ponad dobry ponad rok czasu, że, że nie walczę w K S W, więc mówię, mimo to, że jakieś tam miałem swoje problemy zdrowotne, to od razu po prostu zaakceptowałem pojedynek.
Hmm.
Michał, jak klasyfikujesz Aleksandra Ilicza? Leworęczny rywal to jest trudność, czy, czy raczej podchodzisz standardowo, że tutaj nie ma praktycznie nic do, do udowodnienia, jeśli chodzi o, o tą stronę leworęczny, praworęczny?
Nie, już, już po tylu tych leworęcznych mańkutach już nie podchodzę do tego w taki sposób, po prostu akceptuję to, w jakiej, w jakiej stoi stójce i, i do tego się pod, do, dostosowuję.
Bałkańska szkoła, przepraszam, bałkańska szkoła to jest coś nowego dla ciebie, co, jakiś w ogóle nowum przy tym twoim doświadczeniu?
No, nie wiem, co mam powiedzieć, no to walka się odbędzie i to wszystko dopiero by, mogę na takie pytania odpowiedzieć po, po walce, no bo dzisiaj to, to rysujemy palcem na wodzie, nie? Co to się wydarzy.
Wspomniałeś o tym, że były tam jakieś kłopoty, ale że gdy pojawiła się propozycja z K S W, no to nie było żadnych wątpliwości. Rozumiem, że ten powrót do K S W no jakoś też był przez ciebie już y, mocno wyczekiwany.
No zdecydowanie, oczywiście, no, jak walczę w tej organizacji od wielu lat i, i czułem się taki trochę pominięty, że tyle gal się odbyło, a ja nie mogłem się zaprezentować, nie?
Jest właśnie taki troszkę żal, że to dopiero teraz ten powrót następuje?
Nie, no żalu nie ma, jakby też yy, zawalczyłem gdzie indziej po to, żeby właśnie nie, nie zardzewieć i, i nie czekać nie wiadomo ile do, na, na kolejne pojedynki, więc nie ma żadnego żalu, no każdy robi swoją robotę.
No to o robocie mowa, jak jesteś zadowolony, jeżeli chodzi o przy, e, przepracowany okres przygotowania do walki? Wszystko przebiegło z planem, sto procent.
No yy, chciałbym tak do końca powiedzieć, ale no mówię, musieliśmy dostosować się do tego, co, co mogłem robić na tym, w, w tym okresie i myślę, że mamy najlepszą formę, jaką mogliśmy mieć na to, co, to, na to, co mogłem sobą po prostu zrobić, nie?
Powiedz, to ostatnia walka była już tak pra- praktycznie bez publiczności, tak? Tą, którą przeprowadziłeś. Będzie brakować teraz tej publiczności?
Na pewno, to już wiesz, to jest ta atmosfera, ta energia, którą daje publiczność zawodnikom w momencie, kiedy wychodzą do walki, to, to jednak ciężko jest, yy, brakuje tego, nie? Człowiek szybko się przyzwyczaja do dobrego i potem jak tego braknie, to jednak, yy, to jednak szkoda tego, że ich po prostu nie ma, nie?
Arturo Szpilka przyjedzie, będzie jak zawsze.
Yy, oczywiście, że tak, no tym bardziej, że to jesteśmy tutaj blisko, więc nie ma żadnych yy, problemów do tego, żeby dojechać, więc oczywiście będzie.
Tutaj jeszcze zanim wszedłeś na rozmowę z nami z Mamedem Khalidowem, mieliście się umawiać na ustalanie taktyki. Rozumiem, że jeszcze to też cię czeka.
<laughs> Nie, no to było tylko oczywiście żart. No. Będziemy w jednym hotelu, więc na pewno będziemy mieli okazję się spotkać, porozmawiać i pośmiać.
Ja tak całkiem poważnie już zapytam, bo też wiadomo, że Mamed Khalidow też podczas tej gali zawalczy. Jak oceniasz ten pojedynek, który czeka Mameda i jak oceniasz ewentualnie szanse obu panów w tej walce właśnie?
No ciekawa walka. No ja nie jestem, tak jak powiedziałem wcześniej, nie jestem obiektywny w zestawieniu, bo mocno kibicuję Mamedowi i mam nadzieję, że utrze nosa Scottowi i tyle.
Ja w takim razie jeszcze dopytam, bo większość kibiców uważa, że jeżeli mamy ten pojedynek ma skończyć, no to w swoim stylu, czyli ekwilibrystyczne kopnięcie, spinning, back kick, back fist, cokolwiek, a nie ma mowy o tym, żeby wygrał to decyzją, bo tej kondycji po prostu już mieć na pięć rund nie będzie. Czy w twojej opinii fani czy eksperci się mylą i Mamed jest w stanie przeważyć również po dwudziestu pięciu minutach, albo w ogóle ten wygrać to bardzo, bardzo szybko?
Wiesz co, ja uważam, że mam na to inną troszeczkę teorię, że Mamed często, gęsto może wyglądał troszeczkę słabiej w swoich walkach kondycyjnie, z tego względu, że on jest bardzo dynamicznym zawodnikiem, który właśnie robi te różne ekwilibrystyczne techniki, które kosztują go też dużo energii. No, robi walki bardzo spektakularne i takie widowiskowe, ale nie zawsze wychodzą te techniki tak, jakby się chciało. A mimo wszystko i tak dużo razy nas jakby uraczył z takimi technikami. Ja myślę, że on kondycyjnie będzie przygotowany bardzo dobrze. Jeżeli chciałby to rozegrać y, taktycznie i po prostu ogrywać go na nogach pojedynczymi ciosami, czy tam pojedynczymi y, ciosami go gdzieś tam kąsać, to jest to w stanie spokojnie też wygrać na punkty, bo, bo to aż tyle energii nie kosztuje, tyle co właśnie te nasze y, ekwilibrystyczne te techniki, tak? Więc mówię, to, to, to jest taka też troszeczkę, yy, mówię, nie do końca rzetelna ocena po prostu przez fanów, jeżeli chodzi o tą jego kondycję, bo to yy, nie, nie, nie wydaje mi się, że to była taka sytuacja, żeby on nie był w stanie pięciu rund przewalczyć, nie? To chodzi tylko o, o żeby dobrze zrównoważyć w każdej rundzie ten wydatek energetyczny, nie? Żeby się nie rzucić w pierwszych dwóch rundach i się nie wystrzelać, bo wtedy faktycznie może mu zabraknąć tej energii, tylko że rozłożyć to na pięć rund.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, czekamy na tę walkę.
I trzymamy kciuki za zrobienie wagi.
Tak jest, to przede wszystkim.